Siema, tutaj Bober, to jest dziewiętnasty odcinek z serii Minecraft Hardcore na moim kanale i w dzisiejszym filmie będziemy przygotowywać się już, ostateczne przygotowania do walki z Witherem, a w następnym filmie będziemy już szli na walkę. Ja już nie przedłużam i lecimy z filmem. Jak oglądaliście właśnie poprzedni film, to ogarnęliśmy właśnie sobie te trzy czaszki Withera, więc właśnie w tym filmie, jak już mówiłem, będziemy się przygotowywać na walkę z nim. Więc tak, nie odłożyłem jeszcze itemów po... z tamtego odcinka, jak się też pod koniec jeszcze troszkę przygotowywałem, no to już są tu jakieś itemy, ale w tym filmie muszę sobie naprawić przede wszystkim tego seta, dać na jeszcze chemię Unbreaking trzy. No i najlepiej jakbym jeszcze sobie ulepszył klatę, w sensie, że usunął tornsy, ale to nie wiem, czy mi się uda, ale to takie nie jest ważne. Jak mówiłem, właśnie, jeszcze elytrę muszę sobie naprawić, bo czy to tak działało? Jak dobrze pamiętam? Tak. O, jeszcze padło mi kowadło. Nie no, świetnie. No dobra, to wsadźmy sobie to, niech się przepala, albo nie tu. Nie to tu. To tu. To. Nie to, okej. Tu wsadźmy jeszcze to. Tu jakieś takie rzeczy niepotrzebne. Jeszcze więcej prochu. No i odłóżmy sobie naszą elytrę. A więc krok pierwszy to będzie, poczekajcie widzowie. Musimy ogarnąć sobie jeszcze, no, trzy staki strzał. Muszę naprawić łuk. I właśnie ogarnąć sobie diamenty, żeby naprawić tego seta. Ewentualnie nałożyć mending. Tylko to też będzie drogie. Ale powiem tak, na początku sobie zróbmy trade'y. Że wytradujmy całe złoto. Zgniłe mięso też mogę. Chyba tyle. Za emeraldy i kupmy później książeczki z mendingiem, po prostu tyle, ile możemy. Gdzie są książeczki? O dobra. Więc pierwsze co właśnie, jak mówiłem widzowie, to pójdziemy do naszego villagera, wymienić całe złoto, znaczy no całego nie wymienimy, bo prędzej mu zablokuje się już ta opcja wymieniania. Ale tak musimy sobie zdobyć sporo emeraldów i kupić sobie mending. Przede wszystkim mending na, na zbrojce, żeby po prostu ta zbrojka nam się już nie psuła i żebyśmy nie marnowali po prostu diamentów. Bo diamenty są cenne dosyć i nie takie częste. Dobra. Gdzie jest ten ziomuś? Tu. Jak mówiłem, nie wykupię na pewno całego złota. Tu jeszcze mogę jednego emeralda. Tak to co, co on... Co mogę jeszcze u niego sprzedać? Eee...
Łapy królika, skorupy żółwia i brodawki. Ten ma looting, to nie. Zabudujemy ich tu. Dobra. I z tego co wiem, to możemy kupić niestety tylko jedną książkę z mendingiem, jak pamiętam dobrze. O ile się właśnie nie mylę. No niestety jedną książeczkę, ale lepsza jedna książka niż żadna. Więc tak, tu mamy mending, tu mamy już mending na tym mieczu. Więc teraz sobie ogarnijmy mending na... W sumie albo można jeszcze na elytrze, albo na czymś innym. Ej właśnie, musimy sobie jeszcze ogarnąć jednego villagera z unbreakingiem trzy. A drugiego jeszcze z patykami, żebyśmy mogli dużo emeraldów zarabiać. Więc potrzebujemy jeszcze dwóch villagerów. Ogarnąć sobie. Tylko mówię, przed tym jeszcze dajmy sobie mending na... na czymś, tylko jeszcze nie wiem na czym. Na spodenkach. cztery, trzy, jeden. Mamy piękne już spodenki. To nośmy przy sobie, bo może będzie akurat okazja i będę mógł wymienić. Podajmy sobie tu. I teraz tak, musimy ogarnąć jednego jeszcze villagera z... Jestem ślepy, czy tego po prostu nie ma? Okej, jedno na pewno to i jeszcze potrzebujemy zrobić tak. Jest, są jakieś deski. O, jednego lekterna. Musimy ogarnąć, jak dobrze mówię, dwóch villagerów. Dobra, tu już nic nie ma. Dlaczego potrzebujemy chyba? Chyba nie. Dobra, te flagi to sobie też można gdzieś powiesić, nie wiem. Dobra, to się jeszcze przepala. Nie wiem, czy już nie, nie można spać, nie. Więc jak mówiłem, trzeba ogarnąć tych dwóch villagerów. Więc sobie pójdźmy. W ogóle zobaczymy, czy mamy jakichś dwóch villagerów jeszcze. Bo na najeździe tro- kilka nam chyba umarło. Właśnie między innymi nasz ten villager mega, mega dobry. Który, którego właśnie wymieniałem patyki za emeraldy. A on miał już wbity na najlepszy tam poziom, ten maksymalny, a więc szkoda mi tego villagera. Ale tak to to jeszcze powinno być sporo jakichś villagerów. O. Tu jest jeden. Więc sobie zbierzmy trawę i zróbmy sobie Masz to. Dobra. Tego ogarnęliśmy. Więc sobie tylko jeszcze przeróbmy te trzydzieści dwa patyki, w sensie wytradujmy u niego, żeby po prostu mu to nie znikło. Dobra. Mówię, ten odcinek taki luźny, no bo tylko musimy się przygotować, ale jak mówiłem, następny odcinek, czyli już dwudziesty film, będzie mega kozacki i mega fajny, bo to będzie walka z Witherem. Oczywiście jest nawet spora szansa, bym powiedział, że możemy po prostu padnąć. Niby się przygotujemy tak dosłownie, że na to będzie taka znikoma szansa, ale zawsze jakaś szansa jest i tak, że umrę. Więc dobra, to mogę wyrzucić. Okej, ma kolejny level przy okazji. O, teraz krzemień będę jeszcze mógł wymienić u niego, mogę kupić łuk. O, i strzały można kupować, to jest zarąbiste, ale na razie nie kupujmy strzał, tylko jak mówiłem, musimy ogarnąć emeraldy. I dlatego na razie strzał nie kupujemy, tylko ogarniamy emeraldy. Tu jest właśnie farmer, to nie. Dobra, tutaj nikogo nie ma. O, tutaj jest jakiś ziom. Więc jak mówiłem, musimy ogarnąć książeczkę z Unbreakingiem trzy. Więc tak naprawdę już widzimy, widzowie, widzimy się za moment, jak ogarnę sobie książkę z Unbreakingiem trzy tu i na farmie sporo emeraldów. Dobra widzowie, jesteśmy już po przerwie, właśnie już ogarnąłem troszkę emeraldów i villagera z Unbreakingiem dwa. No i właśnie po prostu kupiłem dwie książeczki na razie i sobie je połączymy i mamy Unbreaking trzy. Więc przydałoby się dać to... Okej, dobra, tą klatę sobie zostawię. Ona się przyda. Mm. Ale te dwie rzeczy można usunąć z nich enchant.
Niestety to jest e, klątwa uwiązania na tym hełmie. Więc tu sobie nie usuniemy enchantu, ale z tego można. I teraz tylko trzeba pozbierać trzydziesty level. O nie, tu są thornsy znowu. To jednak nieważne, ale dobra. Mamy Unbreaking trzy. To oznacza, że możemy sobie dać to na hełm i mamy hełm cztery trzy trzy. Więc tutaj dać tylko mending i na budki dać sobie mending. Więc dobra, teraz musimy iść kupić dwa mendingi, więc sobie zabierzmy jeszcze książki. Klatę można na razie odłożyć. Czyli potrzebujemy kupić dwa mendingi, albo jeśli nam starczy, to trzy mendingi i dwa unbreakingi dwa. Sobie jeszcze damy tak. Potrzebujemy mieć mending na hełm i na budkach. Oraz spróbujemy zrobić sobie elytrę Unbreaking trzy mending. Żebyśmy mogli sobie już na spokojnie polatać. A poza tym mamy shulkery, więc można pozbierać będzie wtedy dużo fajnych przedmiotów. Więc nie wiem, czy to jeszcze w tym odcinku byśmy zrobili, więc na początku to muszę kupić i tak trzy mendingi. Więc tak, trzy mendingi. Musimy uzbierać jeszcze dwanaście emeraldów. To nie będzie jakieś ciężkie, po prostu zbierzmy sobie i wytradujmy się tam za patyki. Raczej to powinno nam dać już te dwanaście emeraldów. Tym bardziej, że dwanaście emeraldów to nie jest jakoś dużo. Dobra, więc sobie zbierzmy to. Zbierzmy sobie trochę tych drzew. I właśnie będę chciał zrobić po walce z Witherem taką wyprawę, się przelecieć bardzo, bardzo daleko, w różne strony, wziąć ze sobą właśnie elytrę i shulkery, żeby pozbierać i poszukać dużo fajnych i potrzebnych nam przedmiotów. Między innymi zebrać dużo diamentów, jakichś złóż typu żelazo i takie inne. Po prostu rzeczy, które bardzo nam się przydadzą, więc dobra. Trochę tego mamy, nie wiem, czy to już wystarczy, czy nie. Może wystarczy, jestem takiej szczerze myśli. Dobra.
Brakuje nam dosłownie tyci tyci. O dobra. I pyk, ostatni raz. Ziomuś. Dzięki. A więc kupujemy sobie teraz jeszcze jeden Unbreaking dwa. I to trzeba wszystko teraz połączyć. Tylko jest taki problem, że mam jedenasty level, no można powiedzieć, że dwunasty. A to jest na sto procent za mały, żeby sobie to wszystko połączyć. Ponieważ musimy połączyć tamte zbrojki, no, no raczej nie. No raczej to nam nie wystarczy. Ale mówię, będziemy mieć już przynajmniej, mamy już w sumie, można powiedzieć, przynajmniej tak. Będziemy mieć, no tak, mamy spodnie idealne w sumie. cztery, trzy i jeden. Nie da się już mieć chyba jeszcze jakichś enchantów na spodnie. Mógł się przydać. Na budki to wiem, że jeszcze bym mógł dać Feather Falling cztery, który był bardzo dobry i bardzo przydatny. No ale jeśli chodzi o na przykład... A jeszcze no hełm, w sumie jeszcze oddychanie takie inne. Na hełm takie typowe pierdoły. To sobie odłóżmy, to też. I teraz tak. Tu mamy już cztery, trzy, trzy, więc tutaj trzeba dać jeszcze mending. Tu trzeba dać jeszcze mending. Trzeba wziąć jeszcze naszą elytrę, a więc tak. Ile kosztuje? Tutaj kosztuje to dziewięć. To też kosztuje to dziewięć. To kosztuje to trzy. Ale nie, najpierw zróbmy sobie coś takiego, że dajmy sobie o cztery, trzy, trzy, jeden. Musimy zebrać sześć levelów, żeby było cztery, trzy, trzy, jeden też na budkach. Ale przynajmniej mam już ogarnięty hełmik. No klata niestety to jest Protection cztery, Unbreaking trzy i Thornsy dwa. Thornsy nawet to nie są najlepsze, bo są jeszcze Thornsy trzy. Ale jak mówiłem, nie chcę mieć Thornsów na klacie. Więc po prostu będę musiał sobie ogarnąć nową klatę. Bez Thornsów. Sam Protection cztery, Unbreaking trzy, Mending i chyba to tyle.
Bo chyba nie ma jeszcze jakiegoś fajnego enchantu na klatę. Nie licząc thornsów, które nie są oczywiście fajne moim zdaniem, no bo fakt, thornsy działają tak, że jak ktoś cię uderzy, załóżmy w tym przypadku jakiś mob, to on dostaje obrażenia, tylko te obrażenia nie są jakieś duże, są bardzo małe, a set niszczy się o wiele i to o wiele szybciej chyba. No może nie dwa razy szybciej, ale no trochę szybciej. Właśnie trzeba zebrać jeszcze gunpowder bardzo. Bardzo potrzebujemy gunpowder właśnie do fajerwerek, żebyśmy mogli sobie właśnie tak polatać fajnie. Tu mi padł set. No i ten set jest na wykończeniu, nie? Ale będę musiał sobie usunąć też enchant z tych spodenek, bo mogą się przydać te spodenki puste takie, bez enchantu. Dobra, tu jest dużo creeperów, więc wykorzystajmy to. Pyk, jeden. Plus jest taki, że mam looting na mieczu, więc tego gunpowderu też więcej dropi. Samo potrzebujemy jeszcze farmić sobie strzały. Wiadomo po co, no bo na walkę z Witherem potrzebujemy dużo strzał. Bo taktyka będzie taka, że sobie pójdziemy gdzieś, się skopiemy, zrobimy sobie taki długi tunel. Na końcu tego tunelu go zrespimy, będziemy po prostu tak szli powoli do tyłu i będziemy do niego strzelać z łuku. To jest taka chyba najbardziej, znaczy no jest jeszcze bardziej bezpieczna i łatwiejsza opcja, ale taka troszkę, powiem tak, ta opcja druga, czyli jakby zamurowanie go w bedrocku, w endzie, jest taka troszkę, takie trochę oszustwo, a ta opcja właśnie z kopalnią i z kopaniem się i pójściem powoli do tyłu i strzelaniem z łuku jest po prostu sporym ułatwieniem, ale oszustwem nie, więc dlatego robimy ją. O kurde, już myślałem, że on wybuchnie. Kurde, jeszcze trochę tych mobów się tu zrespiło. Więc sobie zabijmy ich. Znaczy, dla mnie lepiej, nie? Bo więcej levela wpadnie. No ale jak mówiłem, te szkielety mają takiego aima dobrego.
Zombiaki są na szczęście mega słabe. Ogarnijmy od razu cztery, trzy, trzy, jeden. Piękne budki. No i teraz sobie ogarnijmy Unbreaking trzy. To będzie kosztować pięć. trzy. Trzeba zabić sobie te zombiaki na level, bo bardzo potrzebujemy tego levela. No ale na razie to jest jeden zombiak, to jest pół expo do levela, więc szybko. Ała. Nie chcę, żeby mi widzowie padł totem, bo tych totemów nie mam nieskończenie wiele, a totemy są dosyć rzadkie. Więc mówię, chciałem bardzo oszczędzać te totemy. Najlepiej jakbym jutro, znaczy no jutro, jeśli w następnym filmie nie zużył też totemu na walkę z Witherem, chociaż raczej zużyję. Chociaż czy ja wiem, w sumie piętnaście refów. Perfekcyjny set. Dużo żarcia. Jeszcze dwie miksturki z instant healthem dwójką. W sumie jest duża szansa, że nie zużyję nawet totemu. No bo wygrać tą walkę, no raczej wygram, bo to nie, nie będzie ciężkie, jak się tak przygotuję. Widzowie. Wiemy, że ten odcinek może być taki troszkę nudny, ale w sumie ten odcinek jest bardzo ważny, żebyśmy byli przygotowani. O kurde, czy on, dobrze widzę, że on ma strengtha? Nie wiem, wiem tylko tyle, że zaraz spadnie mi totem. Kolejny gunpowder. Zombie z łopatą enchantowaną, zabijmy sobie go. Pajączki się najprzyjemniej zabija, bo są bardzo słabe. No i też widzowie wam przypominam, żebyście zostawili suba oraz łapkę w górę, bo mówię, to mnie motywuje do dalszego nagrywania. Z góry dzięki. Więc dobra. Dobra widzowie.
Kurde. Jeden level. Szybko muszę iść pozabijać jeszcze jakieś moby, ale no kurde. Może być ciężko, bo już wszystkie moby praktycznie padły. Jeszcze ten zombie jeszcze bardziej odszedł. Dobra, wywalone. Zebraliśmy spo-, pół staka strzał jakby przez noc, więc też spoko. Wsadźmy tu, tu strzały. Zebraliśmy jakieś gówniane itemy. Weźmy sobie jeszcze papier, bo... A chyba, że nie mamy. Oj, chyba nie mamy papieru. Więc zróbmy sobie po prostu tyle fajerwerek, ile możemy, czyli tyle. Dobra, widzowie. Pójdźmy jeszcze, sprzedajmy to złoto. Chociaż to dużo expa nie da nam raczej. I tak naprawdę jak już ogarniemy tą elytrę, to będziemy gotowi na tą walkę. No co to będzie trzeba naprawić tylko tego seta i tyle. Ale to się szybko jeszcze naprawi. Okej, jednak wystarczyło. Sporo expa nam bardzo to dało. Więc jak już nałożę ten, ten enchant na tą elytrę, to po prostu jeszcze sobie naprawię seta. I to będzie chyba na tyle w tym filmie. Więc dobra. Okej.
No i pyk. Mamy elytrę Mending, Unbreaking trzy, która na pewno nam się przyda. Więc dobra widzowie, widzimy się już w sumie za moment, jak naprawię sobie tego seta i ten łuk. Więc dobra widzowie, jesteśmy już po przerwie, właśnie naprawiłem calutkiego seta, łącznie z łukiem. I przy okazji, jak właśnie wymieniałem patyki na emeraldy, żeby zdobyć łatwo expa, to później ten łucznik miał fajną okazję za szesnaście emeraldów, czyli łuk z Unbreakingiem dwa i Punchem jeden. Więc ja kupiłem takie dwa łuki, później te dwa łuki połączę i wyjdzie mi łuk Unbreaking trzy Punch dwa i ten Unbreaking trzy Punch dwa połączę z tym łukiem, będzie Power cztery Flame, Unbreaking trzy Punch dwa. Więc to będzie prawie najlepszy łuk, jaki tylko może być w grze. A tak naprawdę już ogarnęliśmy sobie każdy itemek, który będzie nam potrzebny jutro na walkę z tym Witherem. Ewentualnie to jeszcze jutro pójdziemy tak na szybko pozabijać zwierzęta i tyle. Więc tak naprawdę to było na tyle w tym filmie, widzowie. Zostawcie suba, łapkę w górę oraz możecie też napisać komentarz, czy wam się spodobał taki oto troszkę luźniejszy film niż inne. Dobra widzowie, i to było na tyle w tym filmie. Siema!